Witam w Aalborg. Aalborg? Jakoś tak. Zamieszczę to na pewno w filmiku. W tytule. Jestem właśnie na terenie muzeum. Muzeum okolic tutaj wychodzącego na zachodnie wybrzeże Danii. Z wystawami niestety. Zrobiłem parę zdjęć. Niestety niewiele, bo ludzie się kręcili i no nie chcieli wyjść na takiego typowego Polaka. Ale muzeum generalnie przekozackie. Opowiada historię tutaj konkretnie tego miasta, tego miejsca. Plus dodatkowo zebrane właśnie ma eksponaty z całego fiordu. Nie pamiętam, jak on się nazywał, coś na L. Tutaj jest cmentarz wioski. Te takie okręgi tu na przykład. To jest jeden grób, w którym byli paleni ludzie. I są to groby. Znaczy był to cmentarz wykorzystywany do około 1100 roku. Do momentu, aż przyszło tutaj chrześcijaństwo. A najstarsze groby, jakie znaleziono i najstarsze szkielety pochodzą z około III-IV wieku naszej ery. Są trzy takie właśnie szkielety tam na wystawie. Dwie kobiety, jeden mężczyzna. Kolejno z trzeciego, czwartego i szóstego wieku. Bardzo dobrze zachowane, bardzo ładnie wyeksponowane. Krótka historia, no bo nie można też za wiele powiedzieć o tym, ale bardzo, bardzo ciekawa wystawa. A te takie tutaj, na przykład tutaj takie kółko, tam takie trochę kółko jest, tam na tamtym wzgórzu. Tam też gdzieś takie rzeczy są. To są pozostałości po zarysowane już teraz przez archeologów, pozostałości po domkach tej wioski. Nie wiadomo do końca, z kiedy była ta wioska.
Ponieważ szacuje się, że te groby tutaj, te najwyżej położone, są najstarsze z około V-VI wieku. Natomiast ta wioska może być z około 800-900. Natomiast tutaj ludzie bardzo często przenosili tak jakby wioski. Tworzyło się ich bardzo wiele, to w przeciągu tych kilkuset lat jedyną najmocniej zarysowaną lokacją dla Albdok jest tutaj ten las, ale w którym niestety nie udało się znaleźć zbyt wielu eksponatów, a jeżeli jakieś są, to są tam na wystawie. Jedyne co, to tutaj zarysowali te dwa lub trzy miejsca takie, gdzie mogły być domki. Bardzo, bardzo ładne miejsce. Bardzo ciekawa wystawa. No polecam odwiedzić generalnie. Historycznie lepiej niż w Krakowie. Kto wie, ten wie. Eksponatowo bardzo na propsie. Bardzo dużo, bardzo ładnie zakonserwowanych i nawet najdrobniejszych szczegółów, jakieś koraliki z łańcuszków, jakieś biżuteria, jakieś gwoździe, ładnie wyeksponowane, opisane. No ale ta historia tak troszeczkę, bym powiedział, że w tyle jest. A może to kwestia tego, że właśnie taki dosyć ruchliwy teren to był kiedyś, że tak powiem. I nie wiadomo do końca, co tutaj, co z którego okresu mogło być. I są tylko takie dosyć grube szacunki. Bo co ciekawe, większość tutaj prac archeologicznych przebiegała na przełomie XIX i XX wieku, a skończyło się wszystko w 80 roku. Natomiast w 80 roku to już były raczej takie, no, takie typowe przygotowania pod otwarcie muzeum, które otworzono w 82 bodajże. Natomiast wszystkie takie no, główne prace, główne znaleziska zostały tutaj odkryte na początku XX wieku i pod koniec XIX.
Więc tak, tym chciałem się z wami podzielić. Mam nadzieję, że jeszcze coś mi się uda tutaj z Aalborga nagrać, ale nie obiecuję, ponieważ mam dosyć wcześnie, ponieważ ta miejscowość jest oddalona o półtorej godziny, od portu. A muszę być wcześniej ze względu na jakiś tam na przykład prom poranny odpłynął 15 minut wcześniej, całe szczęście byłem wcześniej, bo departure był wcześniej oznaczony na stronie i na bilecie. No ale cóż, dla samego tego miejsca, tej historii też bardzo fajny był sprzedawca biletów. Bardzo dużo opowiedział mi tak sam z siebie, chociaż nie jest żadnym guide'em. Dla samego tego miejsca warto było. Pozdrawiam. Jeszcze wracając tutaj z tego muzeum, jakbyście mieli jakieś pytania co do historii tutaj, czy może coś nie tak wytłumaczyłem, albo coś się nie skleja w tym, co powiedziałem, to piszcie. Postaram się ogarnąć to troszeczkę bardziej, może w komentarzach. O, i tu jeszcze taka ciekawostka. Prawdopodobnie większość grobów wyglądała tak, czyli trójkąt z kamieni i obelisk jakiś albo menhir po środku. Natomiast podejrzewa się, że to, że większość wygląda w taki sposób, to jest fakt osunięć tutaj ziemi, ponieważ tu jest bardzo piaszczysta gleba. Nie ma tutaj... Tu jest chyba coś koło 3-4 metrów generalnie piachu. Tu nie tu to mówią moving sand, ale to nie jako quicksand, tylko że po prostu ta gleba nie trzyma swojej formuły. Znaczy tekstury? Nie, nie tekstury. No, wiecie, o co chodzi. I dlatego wyglądają tak, są takie bardziej koliste te groby. Ale też druga teoria jest taka, że w tych trójkątnych leżeli mniej zamożni i oni byli spalani, kremowani w innym miejscu i tylko przynoszono ich prochy w to miejsce. A ta teoria powstała dlatego, że w tych trójkątnych grobach mniej dóbr materialnych się znajdowało zazwyczaj. Ale to też nie jest takie zero-jedynkowe, że jak okrągły to dużo, jak trójkątny to mało.
Dlatego nie ma jednoznacznej teorii, jednoznacznego potwierdzenia co do tego, jak wygląda, kto w którym grobie leżał, albo który grób jak powstawał. Taka jeszcze ciekawostka. Także zachęcam do zadawania pytań. Mam nadzieję, że będę w stanie na niektóre odpowiedzieć. I pozdrawiam Was.
Never end, 'cause I want more, more, give me more, give me more.
To ja.
If I had a heart, I could love you. If I had a voice, I'd sing. After the night, when I wake up, I'll see.